Kwas foliowy, najlepsze źródła. Oczywiście kwas foliowy to jest coś, co jest nam bardzo potrzebne, żeby ten nasz organizm prawidłowo funkcjonował. Niestety najczęściej pamiętamy o nim tylko wówczas, kiedy myślimy o kobietach w ciąży, w przypadku których odpowiednia ilość tego kwasu foliowego jest czymś niewiarygodnie ważnym. Ale ten kwas foliowy jest potrzebny nam wszystkim. Więc jak go dostarczać, nie, można powiedzieć, nie dostarczając go od razu poprzez jakieś sztuczne preparaty, chociaż przyswajalność tego syntetycznego kwasu foliowego jest naprawdę niezła. No ale zacznijmy od początku. Są to głównie zielone warzywa liściaste. Szpinak, sałata, brokuły, brukselka, jarmuż, kapusta, szparagi. Ale poza tym takimi największymi źródłami kwasu foliowego jest natka pietruszki, korzeń oczywiście też, ciecierzyca, jajka kurze. Jajka kurze w ogóle to jest skarbnica całej masy fajnych substancji, które są nam potrzebne. Później mamy drożdże, białą fasolę, awokado, groch. Oczywiście to nie tylko to. Do tego dochodzą orzechy, pełnoziarnisty chleb, ogólnie całe nasiona zbóż, kiełki pszenicy oraz takie prostsze rzeczy jak pomarańcze, maliny czy też papryka. Więc kwas foliowy znajdujemy w wielu rzeczach, rzeczach, które po prostu uznaje się za rzeczy zdrowe, za rzeczy, które i tak powinniśmy spożywać. Sałata, szpinak, natka pietruszki, brukselka, jarmuż, kapusta to są rzeczy, które są czymś normalnym, czymś, co powinniśmy w powszechnej opinii mieć na naszych stołach zawsze. Czyli to zastosowanie te najlepsze źródła, zjadanie tego to jest coś po prostu banalnego. Pełnoziarnisty chleb, jajka kurze czy sałata, ujmijmy to tak, zielenina, to coś, co bardzo łatwo wrzucić do naszej diety. Nie tylko smaczne, ale też coś, co najczęściej właśnie znajduje się bardzo wysoko, jeśli nie najwyżej, w tych rzeczach, które są podstawowymi składnikami tych normalnych, zbilansowanych diet. Pamiętajmy też, że warto zapewnić naszemu organizmowi całą resztę, szczególnie witaminę C, witaminę B12, odpowiednią ilość cynku, żelaza, żeby ten kwas foliowy mógł się w sposób właściwy do naszego organizmu dostawać. A raczej, żeby nasz organizm przyswajał, bo dostawanie się to wygląda normalnie. I pamiętajmy, najlepiej jeśli te warzywa są surowe. Żywność jak zawsze, jak najmniej przetworzona. Negatywny wpływ na ten kwas foliowy ma długotrwałe przechowywanie, wysokie temperatury. Więc O ile te jajka to coś, co powinniśmy, czy też biała fasola, poddać tej wysokiej temperaturze, to jednak warzywa, zwłaszcza te zielone warzywa liściaste, powinniśmy po prostu jeść na surowo, oczywiście wcześniej je myjąc. I właśnie w ten sposób, w taki najłatwiejszy sposób jesteśmy w stanie dostarczyć tego kwasu foliowego w odpowiednich ilościach. Pamiętajmy też o jednej bardzo ważnej rzeczy. Kwas foliowy nie jest w jakiś długotrwały sposób magazynowany przez nasze ciało. Po prostu w naszym ciele nie mieści się tego kwasu foliowego aż tak dużo, nasze ciało aż tak długo tego kwasu foliowego nie magazynuje. Więc te wszystkie produkty, czy to będzie kapusta, szpinak, brukselka, czy wszystko, cokolwiek z tego, co wymieniłem, to jest to coś, co oczywiście musimy zjadać regularnie. To nie jest tak, że w jeden dzień najemy się tej zieleniny i całej masy tych rzeczy, które dostarczą nam kwasu foliowego, machniemy ręką i mamy tydzień spokoju. Tak, no niestety nie jest. To coś musimy jeść w sposób regularny. No ale oczywiście te wszystkie rzeczy, które wymieniłem, to jest podstawa. Te zielone warzywa liściaste, rośliny strączkowe, pełnoziarniste produkty, orzechy, to jest coś, co powinniśmy jeść normalnie. To jest coś, co powinno właśnie stanowić składnik naszej diety i nie być czymś, co powinno nas dziwić. Więc kwas foliowy w bardzo łatwy sposób jesteśmy dostarczyć do naszego organizmu. Wcale nie trzeba jeść jakichś olbrzymich ilości niewiarygodnie jakich produktów pochodzących z drugiego końca świata, tylko zjadamy te rzeczy, które są czymś normalnym, czymś, co już najczęściej znajdują się w naszej diecie, więc to nie jest coś, co powinno nas w jakikolwiek sposób dziwić. Dziękuję za uwagę. Zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, podziel się tym materiałem. Wiesz coś więcej? Oczywiście sekcja komentarzy. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.